Ja nie musiałam wiedzieć, znać historii tej osoby, dorosłej na przykład, tylko ja po prostu współodczuwałam z nią. I na przestrzeni lat ja to współodczuwanie obierałam po prostu jako mój naturalny stan i gdzieś tam nie byłam w stanie rozgraniczyć, gdzie jest taka empatia, zdrowa empatia, a po prostu wejście totalnie w życie drugiej osoby i współodczuwanie tego smutku i odczuwanie tego żalu i takie wymyślanie, co by tutaj osobie pomóc, jakby tutaj, jak można poprawić tej osobie życie.
Mhm.
No i to oczywiście mnie prawie że wykończyło. Także ja mogłabym się nazwać ratowniczką do szpiku kości. Do szpiku kości i osobą z przeogromną nadzieją.